Zapraszam na supercoinsy kropka p l. Najtańsze coinsy do FIFA szesnaście, szybka dostawa, wiele form płatności, a także używając kodu Wojtas dostaniecie cztery procent zniżki przy płatności przelewem bądź kartą. Gorąco polecam. Cześć, witajcie wszyscy, z tej strony Wojtas. W dzisiejszym odcinku mam dla was recenzję trzeciego informa Riyada Mahreza. Jako że wielu z was mnie o to prosiło, pomyślałem, że właśnie warto będzie taką recenzję teraz zrobić. Zachęcam was też do polubienia strony FIFA zawsze i wszędzie na Facebooku, link w opisie. Sama karta prezentuje się moim zdaniem naprawdę nieźle. osiemdziesiąt sześć driblingu, osiemdziesiąt trzy tempa, osiemdziesiąt strzałów, siedemdziesiąt siedem podań, sześćdziesiąt pięć fizycznych, cztery gwiazdki sztuczek i słabszej nogi, lepsza lewa noga, średnia pracowitość w ataku i w obronie i sto siedemdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu. Atrybuty fizyczne i psychiczne są dobre, ale bez rewelacji. Świetna zwinność, średnie tempo jak na skrzydłowego, słaba siła i agresja, dobra równowaga, więc generalnie nie jest źle. A teraz omówię umiejętności piłkarskie. Są one przeciętne, jedynie dribbling wygląda naprawdę nieźle, ale reszta statystyk jest albo dobra, albo słaba, co nie wygląda zbyt dobrze. Jednak żeby to sprawdzić, zapraszam Was teraz serdecznie do właściwej recenzji. Zacznę może od strzelania. Wykończenie w polu karnym jest całkiem dobre, może nie jakieś niesamowite, ale stosunkowo łatwo nim wykończyć akcję w obrębie pola karnego. Pomaga w tym zdecydowanie mocna siła strzału, która często zmusza bramkarzy do parowania piłki. Zdecydowanie te aspekty gry zaliczam na plus. Strzały z dystansu są świetne, to jedna z jego najmocniejszych stron. Longshoty są wyjątkowo celne, precyzyjne, a przy mocnej sile strzału często wpadają do bramki. Idąc dalej, strzały finezyjne również mi się podobały, są całkiem niezłe i na pewno można nim uderzać również finezją, bowiem podkręcenie piłki jest dosyć dobre, także macie sporo możliwości w kwestii wykończenia. Kontrola piłki, mimo że niezbyt dobra w statystykach, jest moim zdaniem bardzo dobra. Rzadko kiedy piłka mu odskakuje, dribbling jest świetny, mijanie nim rywali to czysta przyjemność. Do tego Mahrez jest niesamowicie zwinny, obraca się błyskawicznie, no i posiada on cztery gwiazdki słabszej nogi i cztery gwiazdki sztuczek. Na szczęście, pomimo średniej pracowitości w ataku i w obronie, nie miałem problemów z jego ustawianiem się na pozycji, kiedy przeprowadzałem atak, był przeważnie z przodu. Jako że to skrzydłowy, powiem też co nieco o kwestiach podań. Krótkie podania są w mojej opinii dobre i można nim dograć ładną piłkę do napastnika, dośrodkowania z kolei są jedynie przyzwoite. Wrzutki nie zawsze dochodzą do adresata, ale też nie ma tragedii, bo od czasu do czasu można nim dograć ładną piłkę, także dopisuję to do plusów. Aha, myślę, że ostatniego plusa mogę wpisać za dobre rzuty karne, ale to raczej miły bonus niż coś, co rzeczywiście skłoniłoby nas do jego zakupu, a teraz przejdę do wad. Najbardziej nie podobało mi się chyba jego tempo, które jest dobre, ale na skrzydłowego to za mało. Niestety, ale zarówno przyspieszenie, jak i szybkość sprintu nie wystarcza przy dobrze zorganizowanej obronie przeciwnika. Dosyć łatwo dogonić Mahreza, więc dla mnie osobiście to spory minus jak na kogoś, kto gra na skrzydle. Zawiodła mnie też siła i agresja, praktycznie wszyscy go przepychają i nie walczy on o piłkę. Słabo też wypadła równowaga, która wygląda co prawda nieźle w statystykach, ale wywracał się dosyć często na ziemię. I cóż, to wszystkie wady, jakie udało mi się znaleźć. Trzeci inform Mahreza kosztował mnie sto dwadzieścia dziewięć tysięcy monet na PlayStation cztery i jest to moim zdaniem za wysoka kwota za tego zawodnika. Natomiast jego widełki cenowe wyglądają następująco. Na wszystkich platformach sprzętowych cena minimalna to dziewięć tysięcy osiemset, natomiast cena maksymalna wygląda tak. Na P S trzy jest to dziewięćdziesiąt tysięcy, na Xboxie trzysta sześćdziesiąt siedemdziesiąt pięć tysięcy, Na P C pięćdziesiąt pięć tysięcy, na PlayStation cztery sto trzydzieści tysięcy i na Xboxie One sto czterdzieści tysięcy. Podsumowując, trzeci inform Mahreza nie do końca spełnił moje oczekiwania, bo jest moim zdaniem zbyt wolny na tą pozycję. Gdyby miał nieco lepsze tempo, myślę, że ocena na pewno byłaby wyższa, bo to świetnie wyszkolony technicznie piłkarz z niezłym wykończeniem. Szkoda też, że jest drogi, bo sto trzydzieści tysięcy monet za kartę o overallu wynoszącym zaledwie osiemdziesiąt to nieco zbyt dużo. Czy warto go zatem kupić? Myślę, że jakby kosztował pięćdziesiąt tysięcy monet, to może i warto, ale na pewno nie za ponad sto tysięcy. Także z mojej strony to wszystko i dziękuję Wam za uwagę. Jeśli moja recenzja się Wam podobała, zostawcie łapkę w górze bądź napiszcie komentarz pod filmem. Czekajcie na kolejne filmy na moim kanale. Do usłyszenia wszystkim, cześć!